Musiałam stawiać się na komisji lekarskiej w chwili, gdy miałam zwolnienie lekarskie na parę miesięcy. No i jest to obowiązek. ZUS sprawdza te zwolnienia, żeby nie było nadużyć, co rozumiem. Natomiast stawiłam się kiedyś na takiej komisji w stanie, no nie powiem, że rewelacyjnym. Czułam się naprawdę bardzo źle. I pan doktor, który mnie przyjął, popatrzył na mnie i mówi, no i co pani jest? Ja mówię, no mam depresję, ma pan to w dokumentach. No widzę. Ja mówię, i tam jest cała historia choroby od paru lat. No ale widziałem, że czytała pani książkę na korytarzu, czyli rozumiem, że jest lepiej. Ja mówię, no wie pan co, nie widzę związku. Ja myślę, że jest dużo lepiej. I skrócił mi zwolnienie lekarskie o dwa tygodnie. Więc musiałam wrócić do pracy, kompletnie na to niegotowa, nieprzygotowana. Bo powrót po zwolnieniu jest trudny. To trzeba sobie w głowie przerobić. Poza tym wraca się po iluś miesiącach. Trzeba się na nowo wdrożyć. Zmienia się bardzo wiele rzeczy pod nieobecność. No nie była to miła sytuacja, nie było to dobre doświadczenie. Nie wiem, jaką ma specjalizację lekarz-orzecznik. Nie znam się na tym. Natomiast bez wątpienia wykazał się dużą ignorancją, dużym brakiem wiedzy. No i było to takie bardzo niepropacjenckie zachowanie.